Siema, ja jestem Kidraman i witam cię w najnowszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj w tym odcinku challenge. Na czym będzie polegał ten challenge? E, challenge będzie polegał na tym, że jeżeli e, rzucę monetą e, i będzie powiedzmy orzeł, to jakiś tam challenge będę mógł e, zrobić, będę musiał zrobić. A jeżeli będzie resztka, to będzie to jakiś lekki e, challenge, czyli nie coś ciężkiego, nie coś tam, wiecie, mega dziwnego, ale taki lekki, spokojny challenge. Zaczynamy. Monetę rzucam. Wow, co to będzie, co to będzie? Ale mam szczęście, resztka, więc po prostu jakieś lekkie, łatwe wyzwanie. A więc wymyśliłem zadanie, aby zadowolić co niektórych widzów. Stanę na rękach. Kurde, boję się tego trochę, bo e, mogę spaść i uderzyć o coś. No ale czego się nie robi dla fajnego filmu, tak? Tak, a teraz mega zbliżenie dla... na mnie, mega zbliżenie na mnie. No dobra, oddalimy się, co? E, no dobra, no to pff, stanie na rękach. <laughs> Dobra, to ja nie będę teraz pyk, pyk, sobie ustawię kamerę. Ustawię sobie kamerę, nie chce mi się... Wow, ale prawie bym wyrwał. Wow, głośnik. <laughs> Dobra, chwila, ustawiamy. Fajnie jest takie coś, że mogę sobie yy, rozszerzyć i widać e, większość pokoju. A więc tak. Stań na rękach, p, p, p. <laughs> Ja, o nie. Dobra. Wow, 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 wow. Kasa spadła. Wow. Ale mam nadzieję, że się udało. Jeszcze raz spróbujemy. Ajajaj. Słabo to idzie. Dobra, więc ponownie rzucam monetą i jak będzie... Co będzie? Jak będzie orzeł, to oczywiście będzie jakieś ciężkie zadanie. Ciężki challenge, który będę musiał wykonać. Rzucam.
Wow. O nie! O nie! Orzeł! Nie! Uwierzcie mi, że to będzie dla mnie naprawdę, naprawdę dzisiaj pff, ciężkie zadanie. Dzisiaj jest niedziela. A challenge polega na tym, żebym na siedząco e, dotknął swoich stóp i gdy e, trzymam swoje stopy, żeby po prostu je unieść do góry wysoko. Dla mnie to jest, to jest może banalne, co nie? Może powiecie, ale to jest banalne, człowieku, wymyślaj coś ciężkiego, ale dla mnie dzisiaj nie, bo ponieważ ja jestem w niedzielę zawsze takim leniuszkiem, dawno nie ćwiczyłem i wszystko mnie tak, wiecie, tak, oh my gosh, no nie, taki leniuszek, no nie? A, dobra, zaczynamy. Oh my gosh. Oh my gosh, może się napiję wody? Bo wiecie, jak się pije wodę, to się potem udaje <laughs> bardzo dużo rzeczy. Nie chcę tego robić, ale no dobra. Oh my god! Ej, o nie, ja nie do... Oh my gosh, nie, jaki challenge! Wow! Widzicie? Seba Crazy, Crazy Seba jest po prostu takim leniuszkiem, który... Nie, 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 nie. <laughs> Dobra. Na oszuk... Na oszukanego. Jeden jeden. <laughs> Czyli gdybym prowadził em, <laughs> walkę z kimś, to by było jeden jeden, bo tego wyzwania nie uda mi się zrobić. A więc przechodzimy d- dalej. Proszę, <laughs> proszę, aby teraz była resztka, aby coś było łatwego. Rzucamy. Oh my gosh, poprosiłem o resztkę, jest resztka. A więc skoro jest resztka, to wymyśliłem sobie fajne, fajne zadanie. Bardzo przyjemne. Takie coś na niedzielę. Cudownego, o, wspaniałego. No co, jak resztka to resztka, tak? Jakieś łatwe zadanie, jakiś łatwy challenge, przyjemny, co? Ej, mówiłem, że przyjemny challenge to przyjemny.
Kolejny rzut monetą. Jeżeli wam się podoba e, taki film, jeśli wam podoba się taki content, jeśli wam się podobają e, u mnie challenge, to piszcie to w komentarzach, a jeżeli chcecie więcej takich filmów, to zostawiajcie łapki w górę i oczywiście również piszcie, że chcecie więcej takich filmów na moim kanale, więc... A no właśnie, pamiętajcie, subskrypcja, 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 subskrypcja. Uuu. <laughs> Dobra, rzucam monetą. Bam! Pęk, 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 a to, żebym nie oszukiwał, to teraz pokażę, że raz miałem em, resztkę, raz orzeł, potem resztka. I zobaczcie, zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać, zbliżę. I jest orzeł, jest orzeł. Och my gosh. Oh my gosh, orzeł. Czyli co, trzeba wymyśleć jakieś zadanie dla mnie. O, ktoś idzie i wymyśliłem. Krzyknę. Idzie ktoś, patrzcie. Idzie tam ktoś. Siema! <laughs> Oh my gosh, no wiecie, darcie się przez balkon, czyli to taki challenge, kurde, no bo ktoś zobaczy i... Co, co z nim jest nie tak? <laughs> Więc challenge zaliczony. Dobra, no to co? Jeszcze rzucam, tak, jeszcze rzucamy monetą, rzucamy monetą. Słuchajcie, musi być resztka teraz, no bo chyba od początku odcinka była raz resztka, potem orzeł, resztka, orzeł, resztka. I teraz chwila grozy. I teraz sobie zbliżamy. A jest resztka. Resztka. Oh my gosh, jak fajnie. Jest resztka. Dobra, słuchajcie, żeby e, na tym odcinku zrobić coś naprawdę fajnego, coś szalonego, no to... No to chyba trzeba coś. Więc challenge taki: jestem Polakiem, jestem Polakiem, to moja flaga, to moja flaga, jestem Polakiem, jestem Polakiem. Dobrze, że to w domu i nie ma nikogo. <laughs> Bo by pomyśleli, Darcie się przez balkon jest okej, ale to... Chociaż nie, bo przyznanie się publicznie, że jest się po, e, Polakiem i jeszcze, wiecie, to jest taki... To jest taki chyba szacunek do swojej narodowości, no nie, do swojej ojczyzny, no nie, patriota. Tak, jestem Polakiem. Pamiętajcie, aby się zawsze przyznawać do tego. Czy w Polsce, czy za granicą przyznawaj się.
Okej, słuchajcie, teraz już jest ostatni challenge. I jeżeli to będzie orzeł, jeżeli to będzie orzeł, to wymyśliłem naprawdę bardzo fajny challenge, ponieważ jeżeli to będzie orzeł, będę udawał e, przez dwadzieścia pięć sekund co najmniej dziewczynę. Kurde. Ciekawe, czy to mi się uda. Jeżeli mi się to uda, piszcie w komentarzach. Ale nie wiadomo, czy to będzie resztka, czy to będzie orzeł. To wszystko zależy od tego, jak wypadnie, więc... Więc rzucamy. Proszę cię, resztka, ja nie chcę udawać kobiety. Nie chcę udawać kobiety. Eee. <laughs> Rzucamy. Zgadnijcie, co jest. Zgadnijcie, co jest. Mordy, mordy, mordy. Mordy. Zobaczcie to. Orzeł. Świat chce, abym udawał kobietę, więc udajemy kobietę. Oh my gosh! Czemu ja leżę na podłodze? Czemu? Ej! Pobrudzę się cała! Pobrudzę się cała, moje ubranie! Kurde, kupiłam to ubranie za pięćset złotych, nie mogę być brudna! Ha! Moja dupcia, kurczę! Hmm. Kurczę, muszę być ładna! Idę do łazienki. Zaraz się przebiorę. Kurczę. <laughs> O kurde, znowu ten mężczyzna pobrudził łazienkę. Z mężczyznami się mieszka dziwnie. Kurczę, naprawdę dziwnie. Różowa jest. To dobrze. Jestem kobietą. O to właśnie chodzi przecież, no. No. Dobra, słuchajcie, a więc to by było na tyle. Jeśli podobał ci się film, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i napisz w komentarzu, czy chciałbyś kolejny taki film challenge na moim kanale i czy ten film ci się podobał. Dziękuję za obejrzenie, ja jestem Crazy Seba i siema!